Tak, słucham?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy to pani...
Tak, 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 przy telefonie słucham.
Pani, czy jeżeli powiem od razu na początku, że to jest telefon sprzedażowy bez uprzedzenia, to złamie pani serce?
<laughs> Nie.
To dobrze.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy pan...
Tak?
Panie, jeżeli powiem od razu na początku rozmowy, że to jest telefon sprzedażowy bez uprzedzenia, to złamie panu serce?
Ale czym mogę być pomocny?
No.
Tak, słucham?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy
Tak, przy telefonie?
pan znienawidzi mnie pan, bo to jest telefon sprzedażowy totalnie bez uprzedzenia, ale przynajmniej kulturalny.
No jasne, to zawsze się ceni.
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy pani...
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, pani. Mam pytanie, czy u pani jest wystarczająco gorąco dzisiaj na zimny telefon sprzedażowy z mojej strony? Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy pani... Dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie pani nie znienawidzi, bo to jest telefon sprzedażowy zupełnie bez uprzedzenia.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówi Marcin Hartman. Czy ja z panią rozmawiam?
Tak, słucham.
Pani dzwonię, żeby zapytać, czy u pani jest wystarczająco gorąco na zewnątrz na zimny telefon sprzedażowy z mojej strony, a przynajmniej kulturalny.
Słucham pana. Jest wystarczająco gorąco, więc zimny telefon może być.
Przyda się, nie? Od czasu do czasu. Lepszy zimny telefon niż zimny prysznic.
Tak.
Tak, tak, z takiego założenia wyszedłem.
No, jak się siedzi w biurze, to faktycznie prysznicem może być problem.
Szaleństwo, ale co, woli się pani rozłączyć od razu, skoro to zimny telefon?
Nie no, słucham pana, już pan tak ładnie zaczął, że pana posłucham.
Halo?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman, kłaniam się.
Dzień dobry.
Czy to pani...
Tak, przy telefonie.
Pani, czy ja właśnie panią oderwałem od jakiegoś zadania o strategicznym znaczeniu międzynarodowym?
E, można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć, to tym bardziej dziękuję, że pani podniosła słuchawkę. Dzień dobry, pani Marcin Hartman, kłaniam się.
Dzień dobry.
Czy oderwałem pana od jakiegoś zadania o strategicznym znaczeniu międzynarodowym właśnie?
Nie.
Całe szczęście. Dzień dobry, panie Marcin Hartman, kłaniam się.
Dzień dobry.
Czy ja oderwałem pana właśnie od jakiegoś zadania o strategicznym znaczeniu międzynarodowym?
Jak zawsze.
Jak zawsze, tym bardziej cieszę się, że pan odebrał.
W czym mogę pomóc? Tak, słucham?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman.
Dzień dobry.
Czy to pan...
Tak, dokładnie.
Miło mi. Czy ja oderwałem pana teraz od, właśnie od zadania o znaczeniu strategicznym i międzynarodowym?
Eee, To aż tak to nie.
Marcin Hartman, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy ja pana oderwałem od jakiegoś zadania o strategicznym znaczeniu międzynarodowym akurat?
No nie, akurat nie w tym momencie, ale...
Got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey does it, does it well. Keep me dancing till I'm dead. 'Cause I could run a mile like this. Head on.